No, architektura nowoczesna w Batumi rzeczywiście robi wrażenie. Aczkolwiek jest też taki miszmasz. Proszę zobaczyć, tutaj ładne budynki, tutaj stare, tutaj to w ogóle. Nie wiem, czy to nawet czarne to nie jest to grzyb. Fajny kontrast starego budownictwa z nowym. Tutaj może nie widać, na przybliżeniu będzie może widać lepiej, jak te budynki wyglądają. Sypiące się elewacje. Te malutkie, znaczy te restauracyjki przy plaży są no niektóre całkiem zupełnie innego świata. Tutaj mamy antyczny Rzym, tak, z kolumnami. Tu Sanremo. Tak wygląda Sanremo według mieszkańców Batumi. No i chillaucik w barach. Pieski. Całkiem sporo piesków. Wieża widokowa. Panorama jest fajna, ale jest tak duża wilgotność, że niestety aparat nie oddaje piękna tego widoku. Troszeczkę też przesadziłem z tą wieżą, o której mówiłem, że jest znacznie wyższa, dziesięciokrotnie kolejna. Góra 3 razy. Ale nie wiem, czy się na nią nie przejadę na górę. Nawet wątki tutaj mauretańskie się przewijają. Ale same nabrzeże i tutaj przy promenadzie to jest bardzo pięknie. Dużo willi, wszystko pięknie odrestaurowane. No, robi wrażenie. Przejechanie dla mnie rowerkiem tutaj przy promenadzie zajęło pół godziny. Takim niezbyt pośpiesznym tempem. Dbają o zieleń, bardzo dobrze. Nawet widzę, nadzorca stoi, patrzy, że dobrze przycinają. No jednak tutaj widać, że z czasów sowieckich chyba jeszcze takie podejście. Nie wiem nawet, co to jest. Czy to jest mini zoo? No ale pięknie wszystko jest tutaj zagospodarowane.